Pojedynku Piotr Jarosz.
Obaj są bardzo twardzi, na pewno będzie trudno ich skończyć. I jednego, i drugiego. Zaczynamy.
Obaj rozpoczęli z odwrotnej pozycji, a więc zarówno Norman Parke prawa noga z przodu, podobnie ustawienie u Michała Pasternaka. W swoim charakterystycznym stylu Michał wychyla nieco sylwetkę, aby mieć to miejsce na odchylenie i wyprowadzać ciosy z kontry. Ale też nie możemy o tym zapominać, jak sprytnym zawodnikiem, jak dobrze poukładanym taktycznie potrafi być Norman w swoich pojedynkach.
No na pewno musi uważać Norman Parke na tą przewagę wzrostową tutaj Wampira. To może być na pewno mankament w tej walce. Natomiast to, czego mogliśmy się spodziewać. Panowie oczywiście rozpoczęli grę w szachy i tutaj będziemy mieli takie sportowe w szachy.
Przypomnijmy, dla panów 9 minut walki to naprawdę nie za dużo. Zazwyczaj w swoich karierach walczyli 3 razy po 5.
Oczywiście to jest formuła walki MMA i też zwracam na to uwagę przed tym pojedynkiem Norman Parke, że w końcu dostaje szansę walczyć w swojej formule, natomiast na razie szermierka na pięści, szukanie miejsca, badanie przeciwnika. W ich wypadku to ma znaczenie, bo oni będą szukać tych luk, tych detali, które mogą być kluczowe dla przebiegu tego pojedynku.
Myślę, że dzięki Freak Fightom obaj panowie bardzo mocno podnieśli swoje umiejętności pięściarskie oraz umiejętności oczywiście kopnięć, ponieważ zazwyczaj w swoich pojedynkach obalali i trzymali rywali w parterze, a przez stypulację ostatnich starć musieli naprawdę się podszkolić.
Widzimy, czego szukają jeden i drugi. Na razie ciosów zaczepnych, aby sprowokować przeciwnika do akcji z kontry, natomiast na razie trzymają się w ryzach i są bezpieczni w tym pojedynku. Nie chcą popełniać błędu, nie chcą dawać się sprowokować. Połowa pierwszej rundy za nami.
Tak, mimo tych kilku akcji właśnie w połowie tej pierwszej rundy cały czas mamy takie badanie obu panów z jednej i z drugiej strony, gdzieś badanie dystansu tym prostym, delikatna akcja i znowu powrót do tej samej gry.
Prawa ręka aktywna zarówno w przypadku Normana, jak i Michała Pasternaka. Już na moment widzieliśmy, szuka zmiany ustawienia na klasyczne. Na sekundkę dosłownie Michał Pasternak. To być może jest pierwszy sygnał, że nie może wyczuć odpowiednio stylu Normana Parke'a w tym pojedynku.
Bardzo szybki Norman Parke, nawet przy takiej wadze, no widzieliśmy go zazwyczaj dużo lżejszego.
Dobra akcja. Znów rozpoczyna po obniżeniu pozycji tym prawym króciutkim prostym, aby zamknąć to wszystko lewym sierpowym i ucieka poza dystans. Nie chce pozostawać w krótkim dystansie, nie chce wchodzić w wymiany z zawodnikiem, który pewnie potencjalnie powinien mieć mocniejszy cios. Jest szybszy w tym pojedynku Parke.
A dodatkowo zostało ostatnie 40 sekund, więc myślę, że możemy szykować się na pierwsze obalenie z jednej bądź drugiej strony. Jestem bardzo ciekawy, który z nich się na to pierwszy zdecyduje.
Na razie to są wymiany uprzejmości w stójce. Tutaj każdy chce zaznaczyć swoją obecność, chce pokazać, że jest zawodnikiem lepszym, także ja osobiście, jeśli miałbym stawiać, ktokolwiek miałby zaryzykować pozycję, to będzie to Norman Parke, ale ta stójka wychodzi mu dotychczas bardzo dobrze. Dobre kolano.
Ładne kolano od Pasternaka.
No i oczywiście charakterystyczny dźwięk, zostało 10 sekund do końca.
I dokładnie tak, Norman Parke próbuje obalić, ale to nie będzie proste obalić tak mocnego fizycznie zawodnika jak Pasternak.
Mogliśmy się tego spodziewać, bo był zawodnikiem, który wywierał presję i szukał zamknięcia na siatce Michała Pasternaka, natomiast nie udało się tego sfinalizować. To też jest taki sygnał wysłany w ostatnich sekundach do Michała Pasternaka. Chłopie, spodziewa się tych sprowadzeń, ja będę szukał i mogę to zrobić. Nie ryzykował ewentualnie przetoczenia w tych ostatnich sekundach, także to była, mam wrażenie, taka próba, aby wpłynąć na pewność siebie Michała w klatce.
Tutaj widzimy, że ten lewy, długi lewy Parka dochodził do szczęki Pasternaka. Wydaje mi się, że Michał po raz ostatni mógł pozwolić sobie na taką bierność w rundzie, ponieważ od tej pory trzeba będzie już naprawdę bardziej naciskać na przeciwnika.
No tak, atakował i bardzo szybko gdzieś znikał z pola rażenia Norman Parke. Nie mógł skontrować tutaj odpowiednio. Tu gdzieś próba tego kolana jeszcze Michał Pasternak.
Ale zobaczmy, jaka to była kontra. My widzieliśmy kolano, a jednak Norman Parke zdążył zmieścić tam lewy prosty.
Tak, jeszcze <laughs> lewy prosty, dokładnie.
Przypominamy, to są walki zawodowców, zawodników, którzy mają piekielne, duże doświadczenie, także te przerwy tutaj nie tak jak w klasycznych pojedynkach freakowych trwające 90 sekund, tylko 60 sekund, tak jak przyzwyczajeni są na co dzień do walk zarówno Norman Parke, jak i Michał Pasternak, a więc ekspresowo rozpoczynamy rundę drugą.
Co podpowiedział Mirek Okniński? Co nowego będzie miał w swoim gameplanie Wampir?
No na pewno zmienił pozycję, bo chyba startowali obydwaj z Mańkuta.
Ładny lewy.
Ale już <laughs> wracamy tutaj samej strategii.
Za moment wejdziemy w fazę pojedynków, w której już powinien zacząć więcej zaznaczać obecności w klatce Michał Pasternak. Na razie nie potrafi się wstrzelić odpowiednio w ten dystans serwowany przez Normana Parka. Bardzo sprytnie zaczepnie tymi ciosami lewą ręką i właśnie tymi obszernymi też szuka swojego dystansu i swojego punktowania aktywności Irlandczyk z północy.
Natomiast widzimy, że bardzo wychyla się Norman Parke i wydaje mi się, że w momencie, w którym Pasternak przyspieszyłby tempo, kiedy ten przestrzeli swój cios, miałby go naprawdę w bardzo dogodnej pozycji.
No tak, ale dużo bardziej aktywny teraz Michał Pasternak w tej drugiej rundzie ruszył również na Normana Parke. Ale teraz pięknie wyłapał, zrywa to wszystko Norman Parke.
A państwo pewnie słyszą, co krzyczy Mirek Okniński, legendarne kolana. Tak więc spodziewajmy się, że Pasternak zaraz wyleci z jakimś kolanem.
Próbuje przejąć inicjatywę, mam wrażenie, w tym pojedynku Michał Pasternak, zmieniając pozycję, też zaznaczając swoją aktywność, ale widać, że ten styl w stójce, jak dla wielu zawodników serwowany przez Parka, jest niewygodny. Ciężko ułożyć sobie w klatce Normana Parka. Tak też jest w przypadku konfrontacji z Michałem Pasternakiem. Schowany za podwójną gardą, obniżający pozycję, rzucający ciosy z różnych nieszablonowych kątów. To wszystko widzimy dzisiaj. Ależ teraz kapitalnie, jeszcze raz dokłada ten lewy króciutki sierpowy.
No ale jaka prędkość tego sierpa. <laughs> On uderzył i zniknął.
Oj tak. Ale zwróćmy uwagę, że ten lewy, długi prosty Normana Parka po przekroku naprawdę raz na jakiś czas jest w stanie sporządzić szkody i dochodzi do tej twarzy Michała Pasternaka, chociaż ten nie za bardzo na to reaguje.
Oczywiście jest sporo kunktatorstwa w tym pojedynku i taktyki. Oglądając takie walki spodziewalibyśmy się i oczekujemy zdecydowanie więcej akcji, natomiast to są takie szachy sportowe w klatce. Obaj świadomi swojego doświadczenia, swoich umiejętności, szukają po prostu detali, które mogą decydować w tym pojedynku.
Tutaj kolejna próba tego kolana, Mati przed chwilką wspominał, no i mieliśmy kolano.
Teraz świetna obrona w wykonaniu Pasternaka i wydaje mi się, że to jest ten moment, w którym to właśnie Michał powinien iść po sprowadzenie. Trzeba wykorzystać jego atut siły i fizyczności. Ładny prawy na odejściu Pasternaka.
Teraz bardziej ofensywnie zaczął Norman Parke.
Ale nie oszukujmy się, cały czas do przodu idzie Norman Parke i mamy takie wrażenie, że te jego ataki są po prostu częstsze, co również pewnie mogą dostrzec sędziowie.
Tak, kilka kroków w tył, gdzieś defensywnie omija te ciosy Michała Pasternaka, a następnie kontruje i teraz kolejna próba obalenia gdzieś pod koniec tej rundy, ale to nie mogło się udać, dokładnie.
Nie mogło to się udać. Dosyć czytelna próba bez ciosu. Zejście, ale kapitalny teraz rzut Normana Parke.
Piękny rzut! No. Wow, widać!
A jednak się udało!
Widać, że jednak lata na sali judo spędził w swoim życiu Norman Parke. No co to było?
No tak,
My chcemy zobaczyć powtórki. To było przepiękne.
warto wspomnieć, że Norman Parke oczywiście swoją przygodę ze sportami walki zaczynał od judo i tutaj mieliśmy taki świetny przykład rzutu judo przez biodro.
Powiem więcej, tutaj jest dzisiaj około 10 kg różnicy między panami, ale pamiętajmy, rzucić zawodnika 4 kategorie wagowe wyżej w taki sposób?
Kapitalna, kapitalna akcja na końcówkę drugiej rundy. Też ważny impuls wysłany do sędziów, którzy pewnie skrupulatnie liczą każdy cios, każde uderzenie, bo tak jak mówiliśmy, troszkę szachów widzimy na przestrzeni tych dwóch rund, 6 minut, no i widzimy.
Teraz. Cudowne wycięcie i od razu do pozycji bocznej. Chociaż mam wrażenie, że Michał Pasternak uciekłby z tego, natomiast sama akcja.
Akcja skuteczna.
Akcja finezyjna i skuteczna, dokładnie. Jeszcze ostatnie podpowiedzi w narożnikach, już wyganiany trener Mirek Okniński i za chwilkę wrócimy do pojedynku.
Rundach czterech sędziów punktuje na korzyść Normana Parka, a piąty remisowo.
No na pewno musi ruszyć Michał Pasternak, jeżeli chce zaznaczyć zwycięstwo w tym pojedynku, no bo bardzo dobrze punktował Norman Parke w tej pierwszej i drugiej rundzie.
Runda trzecia.
Ostatnie 3 minuty, żeby przekonać sędziów do zwycięstwa, do punktowania właśnie na jednego z zawodników. Który z nich wykorzysta je lepiej? Zobaczmy. Zdecydowanie bardziej presuje teraz Wampir. Słyszymy również, że Mirek Okniński krzyczy presja, presja.
To jest nowość, to jest nowość. Widzimy, jak wyglądają karty punktowe sędziów na przestrzeni tych dwóch rund. No i widzimy, że tutaj u czterech sędziów wygrywa po dwóch rundach Norman Parke.
No tak, to jest to, o czym mówiłem właśnie przed rozpoczęciem tej rundy. No nie jesteśmy sędziami, żeby tutaj punktować, natomiast no na to wychodziło, że jednak Norman Parke lepiej zaprezentował się w tej pierwszej i drugiej rundzie.
Hey, stop. Nie, było. Nie, stop.
Jeśli my widzieliśmy tę punktację także widział narożnik Michała Pasternaka.
Yeah, I see that. I see that. Go there, go there. Go there, Norman, go there. Nie rozmawiamy.
I to jest też informacja wysłana do Wampira, że jeśli chcesz wygrać ten pojedynek, to trzeba szukać knockdownów, to trzeba szukać zwycięstwa przekonująco w rundzie albo właśnie finiszu.
Michał, dawaj do neutralnego. No, do neutralnego. No, przypadkowo nic się nie stało, zostań w neutralnym. Norman, don't talk, don't talk, don't talk, Norman.
Powiem Państwu szczerze, że nie wiedziałem, że sędziowie będą wyświetlani.
Don't talk, go there. Stay in the neutral.
To jest
5 minut.
Celebration!
rewolucja.
Yeah, 5 minutes, right?
To jest game
Celebration!
If you want.
changer w MMA, ponieważ
No tak,
No fight stay. Yeah, that's...
zawodnicy od tej pory nie mogą już walczyć i potem zwalać, że ach, nie wiedziałem, oszukali mnie. Teraz zawodnicy już wiedzą, co mają robić. Wielkie brawa, genialny pomysł, żeby takie wyniki się wyświetlały.
No tak, tutaj mamy, wracając do oktagonu, sytuację, w której było kopnięcie poniżej pasa.
Uważamy na to, nie przypadkowo.
Oczywiście Norman Parke miał 5 minut, żeby wrócić do siebie, natomiast już wznawiamy pojedynek.
Czyli skoro Norman Parke wygrywa 99 do 91, to choćby przegrał tę rundę,
Musimy liczyć nie tę ogólną punktację, tylko tę punktację
u każdego sędziego, tak?
Tak, poszczególnie.
poszczególnych sędziów. Także u czterech sędziów wygrywa po tych dwóch rundach Norman Parke. Teraz kapitalnie. Zachęca do walki Michał Pasternak, bo wie, co się dzieje na kartach punktowych, natomiast nie unika tych wymian w krótkim dystansie Norman Parke.
No tak, idzie do przodu teraz Michał Pasternak, tam kilka ciosów doszło do głowy Normana Parke, natomiast no świetnie kontruje to Norman Parke.
No i nie pozwala na te wymiany w brudnym boksie Michałowi Pasternakowi. Irlandczyk ekspresowo dochodzi do tego klinczu, potem rozrywa, wydłuża dystans, w ten sposób kradnie ten cenny czas w tym momencie dla Michała Pasternaka na zegarze. Już tylko połowa rundy dla Wampira, aby odwrócić losy tego pojedynku.
Chyba możemy powiedzieć, że w tym momencie szybkość wygrywa z siłą.
No tak, punktuje skutecznie bardzo Norman Parke, bardzo szybki jest, te ciosy, tak jak mówię, dochodzą do głowy i zaraz ich nie ma, tak samo nie ma Normana Parke, gdzieś bardzo dobrze schodzi na nogach po zadaniu ciosu.
Ma swój moment Michał Pasternak, zamyka na siatce Normana Parka, natomiast trzeba to jeszcze sfinalizować i wykorzystać. Na razie tak naprawdę w tym klinczu tylko kontrola.
Gdzieś próbuje tutaj bić kolana w stronę uda Michał Pasternak, takie bolesne bardzo ciosy, natomiast już rozwarcie tego klinczu.
Natomiast jeżeli Wampir wie faktycznie od narożnika, że przegrywa, to ma ostatnie 45 sekund i jestem ciekawy, co zrobi z tą wiedzą, jak ją będzie chciał wykorzystać.
No tak, a Norman w swoim stylu gdzieś tam jeszcze rzuca podczas walki słówka zachęcające.
Yeah, hey, that was wrong.
Po raz kolejny kolano w okolice krocza, zwraca na to uwagę Norman Parke.
Yeah, I see that. Stop.
32 sekundy do zakończenia trzeciej rundy, w konsekwencji do zakończenia tego pojedynku. Zobaczmy, jak doszło do tego przewinienia.
Sportowe zachowanie.
Stopa.
Zostań Michał w neutralnym.
Stopa zawędrowała w okolice suspensorium, nie samo kolano, kolano w okolice korpusu, natomiast przerwany ten pojedynek przez sędziego Piotra Jarosza.
Yeah, second time, yeah. I talk with him about, I understand. Yeah.
No i znowu Norman Parke będzie miał chwilkę czasu, żeby odpocząć. 30 sekund do końca tego pojedynku.
I widzą Państwo również, jak zmieniły się kursy, 32 sekundy do końca. Tak więc kurs na Normana Parka wygrywającego to zaledwie 1,05.
No tak, szczególnie przy tym, że widzieliśmy punktację sędziowską, więc tutaj jeszcze łatwiej typować.
Tutaj Pasternak musiałby po prostu urwać głowę rywalowi, ma tu naprawdę mało czasu, a Parkowi w to gra i idzie w wymianę. Odważnie.
20 sekund, wymiana w krótkim dystansie. Szuka tej awantury Michał Pasternak, ale odpowiada. Wcale nie robi kroków wstecz Norman Parke. Teraz dobry, króciutki ten prawy.
Świetnie się to ogląda, naprawdę mamy wielką wojnę na koniec. Jestem w szoku, że Park chce walczyć, ryzykuje. I dawaj, mówi Pasternak.
Jeszcze ciosy z jednej, drugiej, zabraknie czasu Wampirowi. Koniec tego pojedynku.
Bardzo dobrego pojedynku, szczególnie w tej trzeciej rundzie. W drugiej rundzie mieliśmy trochę szachów, ale tutaj Norman Parke skacze do nas i pokazuje, panowie.
Tak, tutaj paluszek ucisza całą Tauron Arenę, Norman Parke. No świetne szachy w jego wykonaniu tutaj w tym oktagonie. Fame ma naprawdę no świetny pojedynek w wykonaniu Normana Parka.
Przypomnijmy, zawodnik, który toczył swoje pojedynki w kategorii lekkiej. To była jego dywizja, natomiast aż 23 kg wyżej najczęściej bił się Michał Pasternak.
To jest ogromna różnica.
To jest naprawdę przepaść.
No zerknijmy jeszcze na powtórki. Tutaj widać właśnie te ciosy, które dochodziły do głowy Michała Pasternaka. No bardzo szybki, to o czym wspominaliśmy, bardzo szybki, dynamiczny był dzisiaj Norman Parke.
Dokładnie tak, mam wrażenie, że ta szybkość zadecydowała. To był ostatni pojedynek na otwartym YouTubie. Już za chwilę przenosimy się na system pay-per-view, a tam zobaczą Państwo turniej. Turniej o 2 miliony złotych. Tutaj stworzy się naprawdę niesamowita, legendarna wręcz historia. Sam jestem bardzo ciekawy, kto ten turniej zwycięży. A teraz poznajmy zwycięzcę tego pojedynku, choć znając już werdykt sędziowski po dwóch rundach, wiemy doskonale, że ten pojedynek wygrał
Norman Parke, choć wszystko jest możliwe.
Panie i panowie, szanowni państwo, po trzech pełnych rundach sędziowie punktowali jednomyślnie dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Stormin Norman Parke!
10 tysięcy w portfelu, w pięciogwiazdkowym hotelu, w łóżku modelka z wybiegu. Przyzwyczaiłem się do tego, przyzwyczaiłem się do złego, przyzwyczaiłem się do złego.